Witam w kolejnym odcinku recenzji. Dziś zajmiemy się grą Dragon Ball Sparking Zero. Wiem, że premiera odbyła się dwa miesiące temu, ale nie będę robił recenzji po pięciu do sześciu godzinach grania, jak większość. Zamiast tego zdobyłem platynę, więc mam pełne prawo ocenić grę bardziej szczegółowo niż wszyscy youtuberzy, którzy dostali ją za darmo. Jeśli doceniasz taką rzetelność, zostaw subę i lajka. Dragon Ball Sparking Zero to długo wyczekiwana bijatyka z legendarnej serii Dragon Ball z Budokai Tenkaichi. Na nową część fani musieli czekać aż dwadzieścia lat, ale czy twórcy sprostali ogromnym oczekiwaniom? Dziś spróbuję odpowiedzieć na to pytanie. W tej recenzji dokładnie przyjrzę się fabule, gameplayowi i trybowi online. Podzielę się swoimi wrażeniami z rozgrywki oraz omówię, jakie nowości wprowadzono w porównaniu z poprzednimi odsłonami. Na koniec powiem, czy warto kupić tę grę i dla kogo będzie ona najlepszym wyborem. Czy Dragon Ball Sparking Zero to spełnienie marzeń fanów, czy może kolejna gra, która nie dorasta do legendy? Sprawdźmy to. Zapraszam do oglądania i komentowania. Fabuła w grze jest prosta, jak to bywa w większości gier z serii Dragon Ball.
目を 覚ませカカロ ット。楽しいぞ。サ イヤ人の 血が騒がんか。
Tym razem dodano jednak elementy fabularne z Dragon Ball Super.
バカ言 ってろ。
Niestety, moim zdaniem zostało to zrobione bardzo pobieżnie. Po dwudziestu latach oczekiwania gracze mieli prawo oczekiwać czegoś więcej, tymczasem kampania fabularna trwa jedynie pięć do siedmiu godzin i rozwija się zbyt szybko.
さっ きから気 になっていたのだが、後 ろにいる の はお前 の子では な いのか。
Co więcej, twórcy podjęli dziwne decyzje w kwestii przedstawienia niektórych postaci.
あ の尻 尾は何だ。サイヤ人の血を引いてる 証拠じゃない。
Na przykład grając Vegetą, nie przechodzimy przez jego sagę z Dragon Ball Super, a jedynie przez sagę Buu.
父親の お前が なかなか 聞き分けが悪いんだな。
Potem historia Vegety nagle się kończy, co jest bardzo dziwne, biorąc pod uwagę, że w Dragon Ball Super Vegeta odgrywa kluczową rolę przez cały czas.
ち ょっと息子 を貸し てもらうとす るか。これ以 上ご飯に 近寄ってみろ。飛 ばすぞ。
Na plus można zaliczyć dodanie alternatywnych zakończeń fabuły. To ciekawy pomysł, który wprowadza trochę świeżości i zachęca do ponownego przechodzenia kampanii. Jednak sposób przedstawienia historii pozostawia wiele do życzenia. Rozmowy między postaciami to głównie statyczne screeny i krótkie filmiki. Brakuje dynamicznych cutscenek, które oddałyby emocje i ducha serii. Po dwudziestu latach oczekiwania fani zasługiwali na coś bardziej dopracowanego.
カカロッ トよ、子 供は預かっておく。明日までに この星の人間を、も ちろん 死体がなければ。
Podsumowując, fabuła jest przeciętna, a jej wykonanie sprawia wrażenie niedopracowanego. Twórcy mogli bardziej się postarać, aby oddać głębię historii i dać graczom poczucie, że ich długoletnie oczekiwanie było tego warte. Teraz czas porozmawiać o światowym turnieju sztuk walki w Dragon Ball Sparking Zero.
人造人間じゅうなな 号選手、意気 込みなど お聞かせ願えますか。
Jest to jeden z klasycznych trybów, którego nie mogło zabraknąć w tej grze, szczególnie że turnieje były zawsze ważnym elementem serii Dragon Ball.
ただい ま参加者受 け付けてます。お急ぎください。
Tryb ten pozwala graczom wziąć udział w kultowych zawodach, w których mierzymy się z kolejnymi przeciwnikami, by ostatecznie zdobyć tytuł mistrza.
Turniej oferuje kilka poziomów trudności, dzięki czemu jest dostępny zarówno dla nowicjuszy, jak i bardziej doświadczonych graczy. Co ciekawe, do wyboru mamy różne wersje turnieju, klasyczne z prostymi zasadami i bardziej chaotyczne odmiany z dodatkowymi utrudnieniami, jak na przykład walki drużynowe czy zmienne warunki na arenie.
待 ちに待った天下一武 道会の 開催だ。
Same areny turniejowe zostały oddane z dużą dbałością o szczegóły, od tradycyjnego placu w Pepaje Island aż po bardziej nowoczesne wersje znane z Dragon Ball Super. Jednym z kluczowych elementów tego trybu jest mechanika eliminacji, możemy wyrzucić przeciwnika poza ring, co natychmiast kończy walkę.
皆さんご注目、だ いいっかい戦 が開始します。
Dodaje to dodatkowej warstwy strategii i sprawia, że każda walka jest nieprzewidywalna.
大変お待たせし ました。
Dodatkowo, tryb światowego turnieju sztuk walki można rozgrywać w multiplayerze, co czyni go świetną opcją na rywalizację ze znajomymi.
天下 一武道会を 見切っていく。
Organizowanie własnych miniturniejów to świetny sposób na zabawę w gronie fanów Dragon Ball. Podsumowując, światowy turniej sztuk walki to ukłon w stronę fanów serii, oferujący solidną dawkę nostalgii i emocji. Choć jest to tryb, który znamy z poprzednich gier, w Dragon Ball Sparking Zero został odświeżony i dostosowany do współczesnych standardów, co czyni go jeszcze bardziej wciągającym.
ここで勝った方
Teraz porozmawiajmy o systemie smoków w Dragon Ball Sparking Zero. Według mnie, ten element gry jest dość rozczarowujący i momentami wydaje się nie mieć większego sensu. Pomysł zbierania smoczych kul zawsze był ważnym elementem świata Dragon Ball, ale tutaj wykonanie pozostawia wiele do życzenia. Poświęcamy często nawet dwie godziny na zbieranie wszystkich siedmiu smoczych kul, tylko po to, aby przywołać smoka i odblokować jakąś postać czy drobny bonus. Problem polega na tym, że wszystkie postacie można po prostu kupić w sklepie za punkty zdobywane podczas gry. W efekcie cała idea zbierania kul traci swój urok i staje się zbędnym zajęciem, które zamiast nagradzać, frustruje gracza. Co gorsza, nagrody za życzenia są mało ekscytujące. Oczekiwałem, że przywołanie Shenrona będzie momentem pełnym emocji, który wpłynie znacząco na rozgrywkę, na przykład pozwoli zdobyć unikalne przedmioty, specjalne tryby czy może nawet alternatywne formy postaci. Tymczasem większość życzeń to standardowe opcje, które nie wnoszą nic wyjątkowego. Jedynym plusem jest samo doświadczenie przywoływania smoka, które wygląda całkiem efektownie. Animacje są dopracowane, a Shenron robi wrażenie, ale to za mało, aby uczynić ten system naprawdę satysfakcjonującym. Podsumowując, system smoków w Dragon Ball Sparking Zero to zmarnowany potencjał. Gdyby twórcy bardziej się postarali i dali graczom wartościowe nagrody lub unikalne doświadczenia, zbieranie smoczych kul mogłoby być jednym z najbardziej emocjonujących elementów gry. Niestety, w obecnej formie wydaje się bardziej przeszkodą niż atrakcją, zwłaszcza gdy wszystko, co możemy zdobyć, jest łatwo dostępne w sklepie. Teraz czas powiedzieć coś o gameplayu. Rozgrywka w Dragon Ball Sparking Zero prezentuje się naprawdę świetnie.
Gra wygląda tak, jakbyśmy oglądali odcinek anime, wszystko jest niezwykle płynne, a grafika pełna szczegółów. Efekty specjalne podczas walk są imponujące, a ataki Kai, transformacje i animacje super ciosów potrafią naprawdę zrobić wrażenie. Każdy ruch postaci wygląda dynamicznie i wiernie odwzorowuje charakterystyczne style walki znane z serii Dragon Ball. Mechanika walk jest intuicyjna, ale jednocześnie oferuje głębię, zarówno nowi gracze, jak i weterani bijatyk znajdą tutaj coś dla siebie.
戦いが終わったばっかし なのによ。
Mapy, na których odbywają się walki, są rozbudowane i oddają klimat świata Dragon Ball. Możemy niszczyć elementy otoczenia, co dodaje realizmu starciom. Dzięki temu czujemy, jakbyśmy naprawdę brali udział w epickiej bitwie. Jedynym drobnym minusem może być to, że niektóre walki mogą wydawać się zbyt chaotyczne z powodu licznych efektów wizualnych, co czasami utrudnia śledzenie akcji. Niemniej jednak, dla fanów serii, to raczej zaleta niż wada, w końcu Dragon Ball słynie z przesadnych efektów i epickich bitew.
戦いが終わったばっかし なのによ。
Podsumowując, gameplay to zdecydowanie jedna z najmocniejszych stron gry.
おらまだまだ戦い足りねえ。
Zarówno grafika, jak i mechanika walk idealnie oddają ducha anime i sprawiają, że rozgrywka jest wciągająca oraz satysfakcjonująca. Jeśli chodzi o tryb online w Dragon Ball Sparking Zero, jest to jedna z mocniejszych stron gry. Mecze są dynamiczne, pełne emocji i oferują masę frajdy, szczególnie dla tych, którzy lubią rywalizację z innymi graczami. System walk jest dobrze przemyślany, a dzięki płynności rozgrywki starcia naprawdę przypominają widowiskowe pojedynki z anime. Jednak są też pewne problemy. Największym z nich jest czas oczekiwania na znalezienie przeciwnika, potrafi to trwać zdecydowanie za długo, co bywa irytujące, szczególnie gdy chcemy rozegrać szybki mecz. Mimo wszystko, kiedy już znajdziemy przeciwnika, sama walka przebiega bez większych zakłóceń, choć czasami zdarzają się drobne lagi, które mogą wpływać na przebieg meczu, szczególnie w bardziej zaciętych starciach. Tryb online oferuje kilka ciekawych opcji. Możemy brać udział w zwykłych pojedynkach, meczach rankingowych lub tworzyć prywatne lobby do grania ze znajomymi. Dla fanów rywalizacji są dostępne także turnieje online, które potrafią dostarczyć dodatkowych emocji i pozwalają zmierzyć się z graczami z całego świata. Na uwagę zasługuje również system punktacji w trybie rankingowym. Zdobywamy punkty za zwycięstwa, co pozwala nam wspinać się w rankingach i mierzyć się z coraz lepszymi przeciwnikami. To świetna motywacja do doskonalenia swoich umiejętności i testowania różnych postaci. Podsumowując, tryb online w Dragon Ball Sparking Zero jest bardzo udany, ale nie bez wad. Długie czasy oczekiwania na przeciwnika oraz sporadyczne problemy z połączeniem mogą trochę frustrować. Jednak kiedy już znajdziemy mecz, rozgrywka potrafi wciągnąć na długo i dostarczyć prawdziwie epickich wrażeń, które przypominają najlepsze momenty z serii Dragon Ball.
Podsumowując, Dragon Ball Sparking Zero to gra, która ma swoje mocne i słabe strony. Z jednej strony zachwyca piękną grafiką, dynamicznym gameplayem i ogromną liczbą postaci, które z pewnością ucieszą fanów serii. Z drugiej strony, fabuła jest zbyt krótka i niedopracowana, system smoków pozostawia wiele do życzenia, a tryb online miewa problemy z czasem oczekiwania na przeciwnika. Czy warto było czekać dwadzieścia lat? Jeśli jesteś fanem Dragon Ball i tęskniłeś za bijatyką w stylu Budokai Tenkaichi, to mimo pewnych niedociągnięć gra z pewnością dostarczy ci dużo frajdy. Jednak jeśli szukasz głębokiej fabuły czy rewolucji w gameplayu, możesz poczuć się zawiedziony. Jeśli się podobało, zostaw komentarz, polubienie i subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.